Witajcie dnia kolejnego. Jeszcze trochę miękki ten chudziak, ale już można po nim chodzić. Myślę, że damy radę coś zacząć trasować. W międzyczasie gną się strzemionka, a my sobie tu coś porysujemy. I teraz tak. Tu mamy poznaczone osie i ławy mamy mieć o wymiarach pięćdziesiąt pięć centymetrów. Rozsuwamy się na boki po dwadzieścia siedem i pół. W ten sposób. I tu od razu sobie już przeniesiemy wkręty do sznurka. Hop. Ta sama historia na każdej ławicy. Cyk. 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 Zaczyna u nas deszczem straszyć. No ale może coś z tego będzie jeszcze. Zimno dzisiaj jak cholera. Muszę wam się przyznać, że zginął mi w tym tygodniu jeden dzień. Byłem przekonany, że dzisiaj jest dopiero piątek. A jest sobota. Tutaj mamy ławy fundamentowe o wymiarach trzydzieści wysokości, trzydzieści, tak, na pięćdziesiąt pięć szerokości. O, i w ten sposób przesuwam sobie, ustawiam sobie wszystkie e, wkręty na ławicach. I popuszczamy sznurki i przeniesiemy sobie to na chudziak. Wszystko poodbijamy sznurem traserskim. Zaraz do tego dojdziemy. Mamy to poprzekręcane, wszystko powyznaczane. I teraz możemy sobie spokojnie puszczać sznurki. To już nie praca w rękawicach.
Cyk. Kiepski sznurek. Hop. Trochę dałem ciała z koparką, bo ponarzucałem sobie tu w to miejsce, gdzie muszę sznurki puścić, także teraz trzeba będzie odrzucać to. No ale nic. Poradzimy. Hop. Kuźwa z wiatrem. Najważniejsze, żeby powyznaczać sobie winkla. No i dobra, mam kilka sznurków rozciągniętych i możemy sobie spokojnie teraz to trasować. Przenosimy sobie w pierwszej kolejności piony. O tak o. Troszkę dalej. Okej. Tu widzę, że trochę za mało wykopałem, ale to się nic nie dzieje. pięćdziesiąt pięć mamy mieć.
Także tą jak odbijemy, to możemy spokojnie sobie już przenieść metróweczką. Hop. pięćdziesiąt pięć. Cyk. I tu też pięćdziesiąt pięć. No i jest, jak widać. Cyk. I w ten sposób łapię sobie wszystkie winkle. I zaraz Tomka zawołam, sznur traserski weźmiemy i gotowe. No i tak, u nas zaczyna padać. Chcieliśmy składać szalunki, ale doszliśmy do wniosku, że w pierwszej kolejności sobie skręcimy zbrojenia, porozkładamy belki. Mamy w zasadzie wszystko yy, poznaczone już. Paliki pozabijane, te szpilki, do których będzie dochodził, dochodził szalunek. I z tego tytułu, że jest to płyta meblowa, nie chcemy, żeby ona nam popuchła yy, przez weekend, jak będzie padał deszcz, to zaczniemy sobie yy, po kolei kręcić zbrojenie. Porozkładamy sobie tu belki, pomontujemy. Kreski mamy potrasowane, więc na spokojnie możemy to zrobić. Od razu zamontujemy elki i dzień przed betonowaniem złożymy tylko szalunek, tak żeby jak najmniej był narażony na e, warunki. Tu mamy lekkie poszerzenie jeszcze na komin. Tu w tym miejscu też będzie szło szerzej na schody. No i tyle. Tutaj w jednym miejscu e, trochę źle wykopałem. Lekko nam wchodzi. E, pięć centymetrów, siedem może. Wchodzi nam na e, poza, poza chudziak. Ale to się nic nie dzieje. Tutaj ostatni punkt był, już koparką wyjeżdżałem i te, te, robiłem to na oko, bo linie były już porozjeżdżane, ale to się nic złego nie dzieje jeszcze. Tego samego kręcenia belek już nie będziemy nagrywali. Pokażę na koniec, ile udało nam się yy, dzisiaj zrobić. Jest sobota, weekend, także też nie będziemy nie wiadomo jak długo dzisiaj pracowali. Zaczniemy sobie z tej strony i będziemy w, w tamtą stronę do wiaty, do wejścia się schodzić. Będzie nam wygodniej chodzić. Nie między zbrojeniami, żeby nie chodzić po glinie, tylko normalnie sobie spokojnie tutaj po chudziaczku te belki roznosić. Także ja biorę projekt i lecimy tam do hali, tam już mówię jest ciemno i tak, także nic nie będzie widać.
Znaczy nie na tyle ciemno, żeby nie można było pracować, ale zbyt ciemno, żeby cokolwiek nagrać. Także wrócimy na koniec. Wiatry, wiatry, wiatry. Fajrant na dzisiaj sobota jest. Godzina trzynasta. My kończymy. Mamy już tu tą długą belkę wrzuconą na gotowo. Tamto poprzeczną też mamy wrzuconą. Tu krótką wrzuconą. Część podocinane. Także myślę, że spokojnie w poniedziałek temat zbrojenia zostanie zamknięty. Zostanie jeszcze trzy bednarki wspawać, puścić wodę i tyle. I myślę, że we wtorek złożymy szalunki, na środę będziemy brali beton przy dobrych wiatrach. Podejrzewam, że już jutro zaczniemy, w poniedziałek, przepraszam, zaczniemy składać szalunki, jak pogoda pozwoli. Tutaj tego zbrojenia nie ma dużo. Dwie długie belki zostały i tam króciutkich kilka sztuk. Powrzucać elki i tyle. Także myślę, że spokojnie to powinno yy, dość nieźle pójść. Chciałbym z tego miejsca też podziękować wszystkim za pięć tysięcy subskrypcji, które osiągnął nasz kanał. Bardzo fajnie to ostatnimi czasy yy, zaczęło iść. Zasięgi się diametralnie pozmieniały. Także jeszcze raz bardzo dziękuję. Nie zatrzymujemy się, będziemy starali się wrzucać jak najwięcej, żeby na bieżąco było widać, co robimy, jak postępy u nas, a jak widzicie, dzieje się. Gonimy jak najszybciej te dwa, e, dwa stany zero, żeby wyjść z ziemi, zasypać to i jak najszybciej wracamy na poprzednią budowę, gonić ścianki kolankowe, szczyty, żeby chłopaki jeszcze mogli w miarę szybko wskoczyć z dachem. Tutaj są planowane ściany monolityczne. Ale zobaczymy, jak będzie sytuacja z szalunkami. No bo jak będzie problem z szalunkami, no to po prostu wymurujemy to z bloczków zalewowych. Zamówimy je, nie ma ich tutaj, tego tutaj dużo. Na opartego można by było nawet to e, spokojnie murować. Poprzeliczamy, podzwonimy, popatrzymy. Wypożyczalnie e, stąd jest około siedemdziesiąt kilometrów najbliższa, więc dużo zależy też od, od kosztów. No i druga sprawa jest taka, że dość mocno pozajmowane mają i trzeba zamawiać na konkretny dzień, a widząc, jaka jest pogoda, nie jest to takie proste. No ale zobaczymy.
W każdym bądź razie teraz skupiamy się na tym, żeby zabetonować w środę tutaj ławy fundamentowe i w czwartek jedziemy na poprzednią budowę. Robimy izolację poziomu ław fundamentowych i, i zaczynamy murowanie. Także jeszcze raz dziękuję za pięć tysięcy subskrypcji i widzimy się w poniedziałek. Trzymajcie się, hej!